E, witam Państwa serdecznie. E, przepraszam za te skromne warunki w dniu dzisiejszym. E, powiem szczerze, że tak nas przenoszono z różnych, bardzo różnych miejsc e, i końcowo wylądowaliśmy tutaj w holu. Normalnie mieszczą się tu e, rodzice dwóch klas, drugiej Montessori i drugiej Anglo, więc tym bardziej gratuluję tak licznego e, przyjścia. E, może już tak, ponieważ zaczynam się, widzę, denerwować, dzieci już też e, przestępują z nogi na nogę, to może po prostu zacznijmy.
No to twoja kolej.
Teraz mała przerwa. Alan? Nie gra.
Uwaga, pani Ania, to jest, to, to, to.
Ale to nie to. Znaczy drugi jeszcze może spróbujemy na głośniku. O, spróbuj teraz. I nie. A. Tak? Nie, dalej nie działa.
Może tam wyciszone jest w Windowsie.
W takim razie może poradzimy sobie bez głośników, które nas dzisiaj też... E, Nie, już coś widzę. Nie, to...
Może w Windowsie wyciszone było.
Nie, nie. O, ale to nie z tego.
Nad tym.
W dalszym ciągu nie.
Głośniej.
Przepraszam.
Głośniej i tu za głośniej.
Ale tutaj nie było wyciszone.
Ale nie ma znaczenia, czy to włoży. No.
Nie było wyciszone do tego.
Hmm?
Nie.
Daj.
Nie, nie, to nie było wyciszone. Skróciłem na głośnikach, trudno.
Ten drugi też nie wejdzie.
Tak?
Tam na komputerze jest?
No nic, sprzęt był dzisiaj mocno eksploatowany, być może już, że tak powiem, się zmęczył. Tak, dziękuję Pani Burzan za wsparcie.
Może odświeżyć.
Mhm. Zobaczymy jutro. Była próba generalna.
Bo nie ma dźwięku jeszcze. W Windowsie nie ma dźwięku.